Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak silne i niewyobrażalne mogą być ludzkie instynkty przetrwania? Film Alive, Dramat w Andach, który miał swoją premierę w 1993 roku, to nie tylko zwykła produkcja filmowa, ale opowieść o prawdziwej tragedii, która wydarzyła się na wysokościach Andów. Oparty na książce autorstwa Piersa Paula Reada, znakomitego pisarza, historyka i biografa, film omawia katastrofę lotniczą z 1972 roku, znaną jako tragedia w Andach, ale i cudem w Andach. W roku 1972 urugwajski zespół rugby, liczący 45 osób, wyruszył na mecz z Montevideo do Santiago w Chile. W trakcie przelotu ich samolot uległ katastrofie i rozbił się w Andach. Zginęło 29 członków załogi i pasażerów, w tym 13, którzy zginęli niemal natychmiast w mroźnych warunkach. Reszta pasażerów, którzy przeżyli, zmuszona była zmierzyć się z niezwykle trudnymi okolicznościami przetrwania, musząc czekać na ratunek przez długie 72 dni, jednocześnie stawiając czoła ekstremalnym warunkom, niskim temperaturom, głodowi i wyczerpaniu fizycznemu. Produkcją Alive, Dramat w Andach zajmowali się Robert Watts oraz późniejsza wieloletnia szefowa Lucasfilm, Kathleen Kennedy. Reżyserem filmu był Frank Marshall, wielokrotnie nominowany do Oscara, a scenariusz powstał na podstawie dzieła Reada, przetłumaczonego przez Johna Patricka Stanleya. Narratorem tej tragicznej opowieści był John Malkovich, a zdjęcia kręcono w malowniczych okolicach Purcell Mountains w Kanadzie. Za 30-dolarowy budżet film zdobył na całym świecie ponad 82 miliony dolarów, zyskując status telewizyjnego klasyka. Krytycy filmowi ocenili go na 63% pozytywnych recenzji na stronie Rotten Tomatoes. Z okazji premiery stacji CBS wyemitowano dokument Alive, 20 Years Later, który przybliżał dalsze losy ocalałych. Głównym bohaterem Alive, Dramat w Andach jest Nando Parrado. Po katastrofie samolotu, w trudnej sytuacji, w jakiej się znaleźli, on oraz jego towarzysze ratunku zmuszeni byli do robienia niewy rzeczy, aby przetrwać w piekielnie trudnych warunkach. Gdy pomoc nie nadchodziła, Nando, Antonio oraz Roberto postanowili wyruszyć w poszukiwaniu ratunku, pokonując nieprzyjazne tereny górskie. Dziś film Alive, Dramat w Andach będzie można zobaczyć na antenie TVP1 o godzinie 23:05. Warto również wspomnieć, że w 2023 roku Netflix zaprezentował produkcję opartą na tej samej katastrofie o tytule Śnieżne Bractwo, która bazuje na wspomnieniach Pablo Vertiego, uczestnika tragicznych wydarzeń. Ta produkcja również była nominowana do Oscara w dwóch kategoriach. Zarówno Alive, Dramat w Andach, jak i Śnieżne Bractwo wstrząsnęły widzami, pokazując, jak daleko ludzie są w stanie posunąć się, aby przeżyć i jakie niewyobrażalne doświadczenia są w stanie znieść, aby ocalić swoje życie. Czy również zdołasz przetrwać w obliczu skrajnych warunków? Jak daleko sięgniesz, by ocalić siebie i innych? Analizując te pytania, nie można nie zadać sobie także innego, co sprawia, że ludzie potrafią walczyć o przetrwanie w tak ekstremalnych okolicznościach? Wróćmy do tych trudnych pytań, wspólnie poszukując odpowiedzi na nasze wątpliwości.